Dlaczego dążę do tego, aby wszystkie rzeczy związane z pracą albo rzeczy, w których nie mam przyjemności zrobienia ich, działy się automatycznie? No przede wszystkim po to, żeby oszczędzić czas. Wielu z Was pyta mnie, szczególnie na Instagramie, jak to robię, że rzeczy dzieją się same. Przykład takiej automatyzacji, która mocno usprawnia mi proces nagrywania, musiałem włączyć te wszystkie lampy, jest Hi Alexa, let's record.
Okay.
Asystent głosowy, który w ułamku sekundy włącza mi aparat i odpowiednie lampy. Oczywiście to tylko jedna z kilku automatyzacji mojego życia, taka bardziej fizyczna. Są też takie bardziej internetowe automatyzacje i właśnie o nich porozmawiamy sobie w dzisiejszym odcinku vloga. Ja się nazywam Michał Kowalczyk. Łapka w górę, subskrybujka i zaczynamy. Fryzjer przystrzygł futerko, poranny jogging już zrobiony, więc możemy przejść do części związanej z pracą. Dlaczego w ogóle te rzeczy sobie automatyzuję? Znowu, wydaje się, że to są małe mikro rzeczy. Tu jakieś wstanie, włączenie tych lamp, tutaj z tyłu jakieś włączenie kolejnych lamp, jakieś zainstalowanie sobie tej kamerki, czyli wciśnięcie odpowiedniego guzika. Natomiast jeżeli przemnożymy sobie liczbę tych czynności razy skalę tej mojej pracy w roku, to okazuje się, że ja na przykład 3-4 godziny w ciągu roku włączam lampy. Brzmi jakoś tak <laughs> mało atrakcyjnie, natomiast tak to wygląda. I teraz możemy mówić, no hej, no to ja bym nie chciał korzystać z włączników w domu i tak dalej. No da się, można coś takiego zrobić. Jak ja sobie tutaj to zainstalowałem? Otóż to, co widzimy tutaj z tyłu i to, co widzimy tu z boku, to są lampy Philips Hue. I teraz te lampy Philips Hue to jest system smart domu, który jest połączony z moją Alexą. Ja tutaj pokażę Ci, mam Alexę. Alexa się tutaj czai. To jest moja Alexa, już się zaświeciła, słyszy, że do niej mówię. I teraz ta Alexa w połączeniu z Philips Hue pozwala mi załączyć te światła. Pojawia się zatem pytanie, jak włączyć taki duży LED i jak włączyć aparat. Jak to się dzieje, że takie rzeczy się włączają, skoro przecież one nie są z Philips Hue? No i jest taka możliwość, jak tak zwana, ja tutaj teraz zjadę na dół, tu nie przestrasz się ilości kabli, jest tutaj taka mała kostka. Ta mała kostka to jest też Smart Plug i też od Philipsa, czyli ten Smart Plug łączy się z Amazonem, a więc ten Smart Plug to jest nic innego jak kostka, która Włącza i wyłącza napięcie na przedłużaczu. A więc jeżeli ja mówię, nie mogę powiedzieć teraz tej komendy, bo mi Alexa wyłączy lub włączy światła, w zasadzie wyłączy, bo są włączone. Natomiast jeżeli ja mówię odpowiednią komendę, to co robi Alexa? Ona mi włącza po prostu prąd w tej kosteczce, co powoduje włączenie aparatu i włączenie lamp. One po prostu są cały czas włączone, natomiast włączone w sensie na przycisku, natomiast dostarczenie do nich prądu powoduje, że one się świecą. Tak samo dzieje się tutaj z tym Hue. No i oczywiście tym Hue, w sensie tą Alexą, mogę sterować sobie na przykład kolorem. Tylko muszę sobie zapamiętać, jak nazwałem sobie to światło za mną. Na przykład Hi Alexa. Hi Alexa. No, czasem to nie działa perfekcyjnie, szczególnie jeżeli długo mówię i potem nagle zacznę mówić Hi Alexa. Hi Alexa. Alexa. Turn backlight to blue.
Okay.
No i proszę, w ten oto sposób asystentem głosowym lampka zmieniła się na inny kolor. Fajny bajer, przydatny, szczególnie przy nagrywaniu, nie muszę gdzieś tam włączać tych lamp. I jeszcze pokażę jedną fajną rzecz. No, wypadałoby teraz to wszystko wyłączyć, bo pokażę Ci jeszcze jedną fajną komendę. Hi Alexa. Hi Alexa. I have finished.
Okay.
Wszystko mi wyłączyła. Kiedy przychodzę wieczorem do biura, włączam sobie tylko tą małą lampę z tyłu, a więc mówię Hi Alexa. Hi Alexa. Alexa, lights on.
Okay.
To powoduje włączenie tej lampki z tyłu i na przykład przy tej lampie sobie czytam. Zauważ, że nie za każdym razem łapię, właśnie przez to, że jeżeli ja mówię, mówię, mówię i nagle powiem Hi Alexa, to ona nie wyłapuje tego, że się zatrzymałem. Dlatego reaguję wtedy za drugim razem. Minusem tego asystenta głosowego jest to, że nie za każdym razem łapię. Jak siedzę sam, to łapię przy nagraniach, tak jak teraz do Ciebie trochę mniej. I trzeba posługiwać się językiem angielskim. Te komendy sobie możemy sami definiować, nie ma w tym żadnego problemu. Ona nam może mówić, jaka jest pogoda, może nam czytać na przykład książki po angielsku z Audible, z czego też również ochoczo korzystam. Fajna sprawa taki asystent, tym bardziej, że ja korzystam z telefonu Huawei, który nie ma asystenta Google'a, a więc taka Alexa jest dla mnie fajną alternatywą. Jeżeli masz telefon od Apple'a albo taki, który wspiera asystenta Google, prawdopodobnie możesz zrobić to samo, nawet nie kupując sobie dodatkowego głośniczka. Ja taki głośniczek tutaj mam, no bo po prostu on i tak mi tutaj leży i obsługuję sobie z tego głośniczka światła. Oczywiście te światła mogę przyciemniać, zmieniać kolory i inne cuda na kiju. W sypialni też fajnie to działa, no bo ja mam małe dzieci, jak mi małe dziecko wstanie, to sobie mogę zmienić po prostu kolor tej lampki na maksymalnie ściemniony. Dodatkowo możesz sobie ustawiać timery, czyli że na przykład o 8 rano włączy Ci się światło, a wyłączy Ci się o tam wieczorem, nie?
To jest też jakiś tam sposób na automatyzowanie. Można sobie pogooglać o smart home'ie, szczególnie tutaj z Philipsa. Fajnie to działa, jestem zadowolony. Natomiast to nie jest jedyny trik takiej automatyzacji, który usprawnia moje działanie. Mam tutaj też taką fajną małą myszkę. I ta fajna mała myszka ma tutaj takie fajne guziczki z boku. Tych guziczków jest aż 12. Po co mi 12 guzików? Co ja na tych guziczkach mam poprogramowane? Mam poprogramowane na przykład przełączanie się scen w czasie prowadzenia live'a. A więc jest taka scena, że widać moją głowę, a teraz chcę się przełączyć na mój ekran. Mam odpowiedni guziczek na myszce zaprogramowany, klikam ten guziczek i już w czasie transmisji przechodzę sobie po prostu do prezentacji mojego ekranu. To jest bardzo fajna sprawa, nie muszę się przełączać, pamiętać skrótów klawiszowych, bo mam pod paluszkiem wszystko. Jakie tutaj mam jeszcze fajne skróty? Jest taka fajna, taka wtyczka do Chrome, brakowało mi tutaj słowa. Video Speed się bodajże nazywa, oczywiście ją tu gdzieś pewnie podlinkujemy. I ta wtyczka pozwala oglądać wideo w przeglądarce w dowolnym tempie. Trochę jak na YouTube, wchodzimy w zębatkę i tam sobie możemy wybierać tempo, natomiast to działa na inne wideo również, na jakieś Vimeo i inne platformy, czy nawet na Facebooku można live oglądać w przyspieszeniu. I ja sobie zbindowałem znowu na te klawisze tutaj 1, 2, 3 moje ulubione tempa, czyli razy 2 i co 0,2 zwiększ, przyspiesz, zwolnij. A więc znowu mogę sobie łatwo oglądać wideo, przyspieszając i po prostu zwalniając w razie potrzeby. Mam na tej mojej myszy też coś takiego, co pozwala mi przy obrabianiu wideo wycinać odpowiedni wcześniej zaznaczony element, pauzować i startować wideo. To jest też coś, co mi się przydaje, co często robię. Znowu, w zależności od tego, co robisz na komputerze, możesz sobie odpowiednie tutaj guziki poprzypinać. Pomysły, jeżeli pracujesz na przykład w Excelu, przełączanie kolejna karta, poprzednia karta, albo na przykład w przeglądarce internetowej poprzednia karta, ta karta, jakieś konkretne makra w Excelu możesz sobie faktycznie poprzypisywać do tych klawiszy. Co jeszcze mogło być takim fajnym pomysłem? Jest taka możliwość, żeby sobie w Windowsie za pomocą jednej ikony uruchomić na przykład kilka folderów. To też można byłoby dopisać sobie do skrótu klawiszowego, albo przełączanie pulpitu, na przykład pulpit pracy i pulpit rozrywki. O wielu pulpitach w Windowsie czy w Macu możesz sobie też już poszukać więcej informacji w Google, bo <laughs> pewnie musielibyśmy tutaj cały poradnik o tym nagrać. Takie różne, różne luźne pomysły. No może niekoniecznie musisz od razu kupować myszkę z 12 przyciskami. Są takie fajne myszki, gdzie tych przycisków z boku są 1, 2, 3. W zależności od Twoich potrzeb. Ja uważam, że te dodatkowe przyciski to jest naprawdę fajna rzecz i zaoszczędza mi masę, masę czasu. Kolejny tips. A tym tipsem jest textexpander. Jak to działa? Jeżeli ktoś chciałby na przykład ode mnie dowiedzieć się, jak kupić sobie pakiet Office. Ja mam taki blog post napisany, natomiast za każdym razem musiałbym szukać linku do tego blog posta, a więc zbindowałem sobie przecinek, pakiet Office, spacja i w momencie, kiedy wpiszę taką kombinację w klawiaturę w dowolnej aplikacji mojego komputera, nieważne czy jest to przeglądarka, czy jest to klient poczty, czy jest to jakiś tam nie wiem, nawet Excel. Jeżeli sobie coś takiego wpiszę, automatycznie pojawia mi się ten tekst, który jest pod nim ukryty. No i ja tam mam po prostu ukryty link do właśnie blog posta. Także textexpander, z którego ja korzystam, to jest Fast Keys. Fast Keys. U mnie to się sprawdza, kosztuje, nie wiem, ile, 20-30 dolarów rocznie. Świetnie wydane pieniądze w mojej ocenie. Mam tam zbindowane na przykład takie częste odpowiedzi na pytania, linki do kursów, co ja tutaj jeszcze mam, dane do firmy, numery kont bankowych, takie rzeczy, które bardzo często podaję, linki do grupy, właśnie linki do pożytecznych tutaj takich materiałów i blog postów. To jest 10-minutowy vlog plus minus, a więc może się nie rozpędzajmy. Mam jeszcze masę takich automatyzacji internetowych w stylu automatyczne wystawianie certyfikatów, automatyczne postowanie na różnych mediach społecznościowych, czy Instagramie, LinkedInie, czy Facebooku, to dzieje się samo. No i kilka automatyzacji wokoło mailów, natomiast może to zostawimy na inny dzień, żeby tutaj nie przesycić Was wiedzą. Co tam u mnie? Za tydzień, czyli w środę 20 stycznia startuje kolejne okno sprzedaży zaawansowane.pl. Zachęcam Cię do tego, abyś odwiedził tę stronę i zobaczył sobie, mam tam przygotowany dla Ciebie po pierwsze bardzo fajny mini kurs, w którym nauczysz się tworzyć sprytne narzędzie do zarządzania liniami w Excelu, czyli na przykład Twoimi klientami, fakturami, Twoimi produktami, czy jakimiś tutaj dostawcami. Wszystko zależy od tego stanowiska, na którym pracujesz. Narzędzie przyda się niemal na każdym. Jest to oczywiście mini kurs bezpłatny. Dodatkowo zapisując się do mini kursu, zapisujesz się również właśnie na nasze spotkanie 20 stycznia, gdzie po pierwsze dowiesz się, myślę, sporo ciekawostek o Excelu, ale także poznasz ofertę pełnego kursu zaawansowane.pl. Tyle z tej strony ode mnie. Tu na pewno za chwilę pojawi się kolejne wideo, także gorąco wierzę w to, że widzimy się za moment. Tymczasem wszystkiego dobrego, do usłyszenia, no i do zobaczenia. Trzymaj się, hej!